Jestem zły. Kto to zrobił? Pytam się, tak? Kto odjął mi subskrybera? Kto z was? Kto z was? Miałem 24, a teraz mam 23. Kto to zrobił? Jak się dowiem, kto to zrobił, zdelituję wam konto, ale macie propozycję. Albo wam zdelituję konto, albo z powrotem dacie mi 24 subskrybery, albo i więcej. Rozumiecie? Rozumiecie? No, to tyle. Pa.